Dzień dobry, witamy na targach MSPO 2023. Mamy dzisiaj przyjemność porozmawiać z prezesem firmy KenBIT, panem Dariuszem Koenigiem, który jednocześnie świętuje tutaj na targach dwudziestolecie istnienia swojej firmy. Panie prezesie, proszę powiedzieć dokładnie, co świętujecie i jakie sukcesy osiągnęliście w ciągu tych 20 lat.
Firma na targach w Kielcach świętowała faktycznie jubileusz 20-lecia istnienia. Jest to 18 lat, to jest ten okres pełnoletności, natomiast wydaje mi się, że 20 lat to po prostu już jest troszeczkę czasu pod kątem działania na tym trudnym rynku, jaki jest rynek zbrojeniowy, tak? Oczywiście są firmy po prostu, które przechodzą ten jubileusz typu 50 lat, 70 lat, ale jesteśmy firmą prywatną, także 20 lat uważam, że to naprawdę już jest duży sukces, że jesteśmy w stanie na tym trudnym spektrum rynku zbrojeniowego utrzymać. Tak, czyli to wysokie, moim zdaniem, osiągnięcie.
Czyli współpracujecie cały czas z wojskiem i osiągacie sukcesy, no bo jednak zamówienia macie cały czas.
Tak, współpracujemy z wojskiem, praktycznie ze wszystkimi rodzajami sił zbrojnych i z wojskami lądowymi, marynarką wojenną, siłami powietrznymi. Także przez te 20 lat udało nam się wdrożyć 30 systemów teleinformatycznych klasy C4SR, bo to jest nasze jakby pierwsze działanie, produkcja systemów, implementacja systemów informatycznych. Wdrożyliśmy do sił zbrojnych 38 urządzeń łączności telekomunikacyjnych, na podstawie których możemy robić systemy na różnych obiektach, wozach dowodzenia, okrętach. Firma przez te 20 lat otworzyła oddział w Gdyni w 2012, który realizuje projekty związane z marynarką wojenną. Powiem szczerze, że ja jako były pracownik naukowo-dydaktyczny Wojskowej Akademii Technicznej nie miałem do czynienia z marynarką wojenną. Jak pierwszy raz poszedłem na okręt zobaczyć, co to jest w ogóle okręt jako obiekt, to byłem naprawdę bardzo zaskoczony, bo na okręcie jest około 30 różnych systemów telekomunikacyjnych. Są systemy łączności radiowej KF, systemy łączności radiowej UKF, są systemy łączności satelitarnej, zarówno powiedzmy systemy łączności, które pracują w trybie narodowym, ale też w trybie powiedzmy z systemami natowskimi, czyli są jakby przykryte środkami kryptograficznymi. Także okręt jest naprawdę bardzo złożonym obiektem, gdzie zaprojektowanie systemu antenowego pod kątem kompatybilności elektromagnetycznej to jest też dużym jakby wyzwaniem.
Żeby pokazać, co robi firma KenBIT, to może zacznijmy od okrętów. W takim razie powiedzcie, bo bardzo ważną rzeczą, którą zrobiliście, to było między innymi dostarczenie systemów satelitarnych dla okrętów. Moim zdaniem to był dosyć duży sukces, dlatego że te systemy chodzą i nie ma do nich żadnych uwag. Czy mógłby pan powiedzieć o tym troszeczkę więcej szczegółów?
No tak, w 2017 roku podpisaliśmy umowę z Inspektoratem Uzbrojenia na dostawę 6 kompletów Systemów łączności satelitarnej technologii SATCOM, Broadband. Tak jak pan redaktor wie, jeśli chodzi o okręt, no to system łączności satelitarnej jest takim powietrzem po prostu, tak, no bo przesyłanie danych po prostu, tak, na okręcie wiąże się jakby z zapotrzebowaniami pod kątem dużego pasma transmisji danych, tak. Mało tego, okręt jak idzie w misję, tak, to on cały czas musi trzymać tę łączność, także zaprojektowanie, jak mają być rozmieszczone te anteny po prostu pod kątem, jak okręt idzie, to pływa nieraz, zmienia kierunki, także testy powiedzmy takiego systemu łączności polegały na realizacji różnych zwrotów w kształcie ósemki i żeby ten sygnał satelitarny cały czas powiedzmy jakby anteny mogły nadążać za śledzeniem tej satelity i tą łączność jakby zapewnić, tak? Mało tego, stacja bazowa, tak, stacja bazowa też robiliśmy modernizację stacji bazowej Master, jeśli chodzi o obiekt nadbrzeżny.
A stacja bazowa? Bo to jest najważniejsze.
Jest to też duże jakby wyzwanie pod kątem umieszczenia powiedzmy anten, ale oczywiście pod kątem możliwości konfiguracji sieci łączności satelitarnej, bo na dzień dzisiejszy Marynarka Wojenna posiada powiedzmy możliwość i zdolności, żeby można było konfigurować nie tylko jedną relację, ale konfigurować grupę okrętów, które wychodzą w misję w morze, po prostu realizować zadania powiedzmy bojowe czy nawet ćwiczenia. Także żeby zaprojektować i skonfigurować ten system łączności satelitarnej, to też powiedzmy było pewne nasze wyzwanie, tak?
A mam pytanie dotyczące okrętów i też troszeczkę wojsk lądowych, dlatego że ogromną bolączką polskich sił zbrojnych są systemy walki elektronicznej, a przede wszystkim systemy rozpoznawcze. Wyście zastosowali system rozpoznawczy i zorganizowali system rozpoznawczy na okrętach hydrograficznych. Czy moglibyśmy uzyskać troszeczkę szczegółów na ten temat i w jaki sposób to się łączy na przykład z takim projektem Kaktus, który wcześniej był również realizowany przez waszą firmę?
No tak, powiem tak, no ja przez 15 lat pracowałem w Wojskowej Akademii Technicznej przed jakby założeniem firmy. Pracowałem w Zakładzie Radiokomunikacji i Walki Radioelektronicznej, także rozpoznanie to była nasza pierwsza powiedzmy działka i pierwszy temat, który będąc już jakby w nowej sytuacji życiowej zrealizowaliśmy dla Sił Zbrojnych. Realizowaliśmy projekt Kaktus, to była praca badawczo-rozwojowa, w której byliśmy podwykonawcą Wojskowego Instytutu Łączności i Wojskowej Akademii Technicznej. Kaktus jest to duży system zorganizowany na kilkunastu obiektach i to zarówno powiedzmy jeśli chodzi o moduł operacyjny, który obejmował pasmo VHF, HF, przepraszam, i moduł taktyczny, który obejmował pasmo VHF, UHF, tak? Rozpoznanie radioelektroniczne, uważam, że to jest, może jego nie widać, tak? Nie jest bardziej tak bardzo spektakularne jak, nie wiem, wystrzał z haubicy, z czołgu, tak? Natomiast rozpoznanie radioelektroniczne, widma elektromagnetycznego nie widać, tak? Ale w pierwszej fazie konfliktów zbrojnych, tak? Walka elektroniczna, rozpoznanie, namierzanie, lokalizowanie celów przeciwnika, systemu dowodzenia jest podstawą do tego, żeby po prostu mieć przewagę odnośnie właśnie rozpoznania tego przeciwnika i wiedzieć po prostu, gdzie mamy uderzyć siłą ognia, na przykład systemem Topaz artyleryjskim, żeby można było taki system zniszczyć, tak?
Ale jak to się stało, że wyście przeszli tak łatwo z systemu lądowego Kaktus, który jest dosyć skomplikowany, nagle przeszliście do systemów okrętowych i zastosowaliście system, który od dwóch z tego lat, co wiem, od 2 lat działa bez żadnego zarzutu. Jest to jednak system dosyć specyficzny, więc przełożyliście to na wersję morską w ten sposób.
No tak, no tak naprawdę system na okręcie różni się tylko po prostu pod kątem innego pola antenowego, tak? W wojskach lądowych, w zależności od tego, jaki to jest system, czy na pasmo KF, czy na pasmo UKF, jest duża dowolność pod kątem instalacji tego pola antenowego. Pole antenowe dla KF-u może mieć 250 metrów na 250 metrów, natomiast na okręt jest małą jednostką i trzeba odpowiednio zaprojektować takie pole antenowe. Natomiast pod kątem jakby funkcjonalności to są dwa podobne systemy, tak? No bo w rozpoznaniu to zależy nam na wykryciu sygnału, poszukiwanie sygnału, demodulacji sygnałów, rejestracji sygnałów, namierzanie sygnałów, no i lokalizację powiedzmy sygnałów, tak? Także i to wszystko to jest nasz na hydrografie, nawigatorze, który oddaliśmy w roku 2022 system, tak?
I to wszystko zabezpieczacie wy, tak?
To są świeże powiedzmy systemy, tak? To jest nasz autorski projekt, tak? Całe oprogramowanie integrujące systemy rozpoznania, namierniki, odbiorniki. Nie mogę tutaj zdradzać może szczegółów powiedzmy wszystkich, tak? Natomiast jest to od początku nasze autorskie oprogramowanie, do którego mamy pełne prawo, jeśli chodzi o kody źródłowe, tak? I to oprogramowanie uważam, że jest na dzień dzisiejszy najlepsze, jeśli chodzi o wykorzystanie w wojsku powiedzmy polskim. Najbardziej nowoczesne pod kątem możliwości pracy w tak zwanym trybie szerokopasmowym, czyli tak naprawdę operator może po prostu pracować w trybie typowo automatycznym, tak? Nie, operator w ogóle tak naprawdę w tym systemie nie musi po prostu nieraz brać udziału. To co...
To muszę zadać to pytanie, czy w takim razie, ponieważ Kaktus jednak się nie udał, no bo jednak nie było mocnego wdrożenia tego systemu w siłach zbrojnych, czy jesteście w stanie teraz odwrócić sytuację i gdyby wojsko zapotrzebowało na przykład wykonać wersję z morskiej, wykonać wersję lądową i wrócić do systemu walki radioelektronicznej na lądzie?
No oczywiście, tak, no niestety procedura powiedzmy była procedura realizowana w trybie PIBP.
Byliśmy jakby podwykonawcą Wojskowych Zakładów Elektronicznych w ramach opracowania już nowego systemu Kaktus, jeśli chodzi o wdrożenie. Niestety procedura zakończyła się no, niepodpisaniem umowy, tak? Nie wiem, czy zabrakło funduszy, powiedzmy, czy inne sprawy, powiedzmy, miały tutaj jakieś znaczenie. Natomiast my jako firma wystąpiliśmy do Agencji Uzbrojenia, że jesteśmy w stanie taki system dostarczyć, tak? Który będzie działał w podobnym trybie pracy jak system na przykład na hydrografie nawigatorze. I to nie potrzebujemy realizować, nie wiem, wielkiej pracy badawczo-rozwojowej, tylko mamy praktycznie zakup gotowego systemu, który dzisiaj już funkcjonuje na okręcie.
To jeszcze na zakończenie, żeby jeszcze pokazać szeroki aspekt tych rzeczy, które robicie.
Na dwóch okrętach, powiedzmy.
Sprawa systemów inżynieryjnych, do których też wykonaliście może nie nawet oprogramowanie, ale system zabezpieczający. Czy mógłby Pan powiedzieć troszeczkę więcej szczegółów na ten temat, dlatego że jesteście gotowi dalej na te zamówienia.
Tak, no w 2006 roku podpisaliśmy z Wojskowym Instytutem Techniki Inżynieryjnej umowę na wykonanie oprogramowania integracji systemu łączności na kołowym transporterze rozpoznania inżynieryjnego o kryptonimie Tuja. System został wykonany, natomiast ze względu na to, że nośnik Ryś nie przeszedł wszystkich badań zdawczo-odbiorczych, tak? Zresztą podobnie jak to miało miejsce w systemie Kaktus, też w module taktycznym, powiedzmy, to też był ten sam nośnik Ryś zastosowany, tak? Ale system KTRI został odebrany w pełni, natomiast niestety nośnik po prostu nie spełnia pewnych wymagań. Jesteśmy gotowi, powiedzmy, na dostawę nowego, na nowym nośniku, transporterze opancerzonym, nowy system kołowego transportera rozpoznania inżynieryjnego. W ramach tego projektu wykonaliśmy kompletne oprogramowanie, jednak oprogramowanie inżynieryjne pod kątem rozpoznania dróg, mostów, rozpoznania pól minowych, zainstalowania różnych sensorów pod kątem pokładowego wykrywania min, powiedzmy, tak? Tutaj chciałbym w tym miejscu podkreślić, że Wojskowy Instytut Techniki Inżynieryjnej wykonał autorski system pod kątem wykrywacza min, pokładowego wykrywacza min, jeśli chodzi po prostu o zastosowanie akurat w tym projekcie KTRI. Natomiast miało być wdrożenie teraz tego projektu, natomiast nie wiadomo jakich przyczyn po prostu umowa nie została podpisana.
A wojna w Ukrainie pokazała, że system jest bardzo potrzebny.
No, wojna, powiedzmy, w Ukrainie pokazuje ogólnie, że systemy rozpoznania, czy to jest rozpoznanie elektroniczne, czy to jest rozpoznanie optoelektroniczne, czy to jest rozpoznanie inżynieryjne. Wiemy, że Ukraina na dzień dzisiejszy jest zasiana różnymi minami, tak? I taki system na pewno by się przydał pod kątem rozpoznania inżynieryjnego, rozminowania, tak?
Panie prezesie, nie mamy szans, żeby opisać wszystkie systemy, ale gdyby tak Pan mógł wymienić takie perełki, które Pan robił. Zacznijmy może od spraw okrętowych.
Rozgłośnia okrętowa Afrodyta. Czy mógłby pan wymienić kilka takich systemów, które na przykład by powiedział pan, tak, to jest nasz sukces, my to robimy, jesteśmy gotowi, żeby to robić, żeby to sprzedawać dalej.
No, tak jak powiem, firma od początku nie jesteśmy firmą handlową, my jesteśmy firmą produkującą i naszym jakby głównym celem biznesowym jest produkowanie swoich własnych urządzeń, systemów, czy to jeśli chodzi o hardware, czy to jeśli chodzi o software, tak? Natomiast realizując projekt Kormoran, tak, bo na Kormoranie dostarczaliśmy zintegrowany okrętowy system łączności, który integruje wszystkie, powiedzmy, urządzenia, za który dostaliśmy, powiedzmy, nagrodę pana admirała Ziemiańskiego, tak, pod kątem systemu właśnie łączności, tak.
Za który zostaliście wyróżnieni.
W ramach tego projektu zakupiliśmy rozgłośnię firmy zagranicznej, ale niestety ona nie spełniała wszystkich wymagań, które zostały postawione przez wojsko. Doszliśmy do wniosku, że wykonamy swoją rozgłośnię okrętową i zrobiliśmy rozgłośnię okrętową, jeśli chodzi o rozgłośnię ogólnookrętową i rozgłośnię manewrową, tak?
I zrobiliście ją.
Wiadomo, że na każdym okręcie, pan komandor dobrze wie, że podstawowym systemem łączności na okręcie to jest rozgłośnia. Jak okręt idzie, to jak rozgłośnia nie działa, to po prostu nie można, powiedzmy, jakby wyjść w ogóle w morze, tak?
No to pochwalmy się.
Także
Holowniki to wasza robota.
na holowniki właśnie ta rozgłośnia została wdrożona. Rozgłośnia posiada certyfikat Polskiego Rejestru Statków, powiedzmy, została sprawdzona pod kątem wymagań mechanicznych, klimatycznych, na mgłę solną. Także jest to dojrzały produkt, to nie jest jakiś tam prototyp, tak? Także no dziwię się nieraz po prostu, że nie możemy wdrożyć tej rozgłośni na kolejnych okrętach typu Miecznik, typu Kormoran po prostu, tak? Natomiast jest to nasz narodowy system, tak? No pieniądze zostają, powiedzmy, tutaj w Polsce na rozwój.
To jeszcze to ostatnia rzecz, o której będziemy rozmawiali. To jest może nie rozgłośnia, ale to jest system łączności na RIB-y, ponieważ nasi czytelnicy bardzo interesują się wojskami specjalnymi. Proszę powiedzieć dosłownie 3 zdania na temat tego, co żeście zrobili i co będziecie jeszcze robili dla RIB-ów wojsk specjalnych.
No, wojska specjalne to tak naprawdę to jest naprawdę bardzo specyficzny klient, tak? Działa w najtrudniejszych warunkach hydrometeorologicznych, tak? Pod kątem warunków atmosferycznych, mgły solnej, woda. Praktycznie pierwszy system, który zrobiliśmy na RIB-ie w 2006 roku, tak naprawdę musieliśmy przekonstruować. Woda do tego systemu się wlewała wszędzie, tak? Natomiast na dzień dzisiejszy, po tych naszych doświadczeniach, wykonujemy systemy, które można porównać do, tak jak określają wojska specjalne, do jednego z najlepszych na świecie systemów duńskich, tak? Także wykonujemy system łączności dla łodzi klasy RIB. Integrujemy wszystkie radiostacje, które powiedzmy są na tej łodzi, bo wiadomo, że wojska specjalne wykorzystują bardzo zaawansowane systemy łączności radiowej KF, UKF, ale na takim RIB-ie, tak, to jest mały obiekt, tam jest jeszcze, są systemy do łączności z okrętami, czy tam, przepraszam, z statkami cywilnymi, tak, żeby można było z nimi się komunikować pod kątem Zejdź mi z kursu po prostu i tak dalej. Także ja uważam, że to jest pełny sukces, bo system jest dostosowany do bardzo newralgicznych warunków atmosferycznych.
Czyli sukces.
Tam woda się wlewa do takiej łodzi, tak? To jest woda słona, także po prostu system jest odporny, powiedzmy, na te warunki, a przede wszystkim integruje i zapewnia wszystkie wymagania funkcjonalne dla takiego specjalsa, powiedzmy, pod kątem łączności, czy to między sobą, tak, czy to łączności z punktem, stanowiskiem dowodzenia brzegowym.
Panie prezesie, to w takim razie ja bym życzył dalszych takich sukcesów w imieniu Defence24 i naszych czytelników, abyście się nie zrażali i abyście dalej kontynuowali to, co robicie, czyli żebyście wdrażali systemy dla polskich sił zbrojnych. Wszystkiego dobrego życzę.
Ja dziękuję bardzo i mam nadzieję, że następne, powiedzmy, przez następne 20 lat będziemy mogli ten system i zarówno kołowy transportu rozpoznania inżynieryjnego i Kaktus, powiedzmy, realizować. Dziękuję bardzo.
I ja też mam nadzieję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.